Mam ostatnie 9% w GoPro, ale to, co się przed chwilą stało, przychodzi... Nie wiem, co... Nie wiem nawet, co to było. Ten człowiek, który siedzi sobie tam pod tym mostem. Nie mój dziadek, tylko tam za nim. On wali na szarpaka. Dobra, ja mam zaczep, no nieważne. I przyszli do niego jacyś ludzie. No i myślałem, że są zwykli przechodnie, nie? Se idą do niego, coś tam z nim gadają. On im nagle pokazuje całą siatę, nie? Mówię, no dobra, no se połowi. No oni biorą tą siatkę. Zaczynają z nią uciekać do samochodu. W ogóle ten ziomek łowi na szarpaka, się okazało. Najprawdopodobniej to było tak, że po prostu miał już za dużo już w tej siatce i po prostu oni po nią przyjechali, żeby jak go ktoś skontrolował, to żeby nie było, że on łowi nielegalnie.